Witam w dzisiejszym odcinku Nasz nowy dom. Dzisiaj chciałem wam pokazać, jak budujemy dom kolejnych biedaków. Znaczy, kolejny biedny domek, który potrzebuje naszej pomocy. Oto nasza rodzina. Jak sami widzicie, jest bardzo w potrzebie, więc dzisiaj właśnie po to przyszliśmy, żeby wyremontować mu dom. Dobra, jesteś gotowy? Witam w dzisiejszym odcinku Nasz nowy dom. Dzisiaj przyszliśmy pod dom C3, aby pomóc pewnej biednej rodzinie zbudować im dom z ich marzeń, ponieważ są biedni, znaczy potrzebują pomocy. A oto nasza rodzinka, proszę coś powiedzieć. <laughs> No właśnie, dlatego chodźmy zobaczyć do środka, jak tam to wygląda. No więc jak widzicie, tu jest bieda totalna. No, znaczy tu też jest bieda, ale to jest totalna bieda, tyle wam powiem. Bieda, że normalnie płakać się chce. Dlatego wyremontuję wasz dom. To zajmie chwilę, proszę się nie patrzeć. Dobra. Właśnie skończyliśmy remontować dom naszej rodzinki. O, już tam jest chyba. Przyjedź tu. Co on wyrabia? Okej. Proszę wyjść z auta na chwilę. Więc oto jest twój nowy dom. Chwila, proszę. Więc co pan sądzi o nowym domu? Co pan sądzi?
No właśnie, zapraszam już na drugie piętro. Proszę ze mną pójść. Więc oto jest pana kuchnia. Pana nowa kuchnia. Proszę zobaczyć, tu jest jeszcze łazienka nawet z działającą wodą. Proszę niech tylko ten. Nie włączać wody. Okej, więc proszę jeszcze zobaczyć pana sypialnię. Mam nadzieję, że się panu spodoba. Więc proszę, oto pana nowa sypialnia. Co pan o niej myśli? Ale to nie wszystko. Tutaj ma pan łóżko dla swojego dziecka. Jeżeli ma pan dzieci, nie wiem. Ale tu ma pan balkon, gdzie pan może kolejne dziecko dać. Mam nadzieję, że się panu spodoba ten nowy salon. A tutaj jeszcze w tym pokoju jest... Gdzie pan? Tutaj jest pana sypialnia. Z podwójnym łóżkiem, telewizorem, jakimiś rzeczami takimi innymi. Nawet jest tu mapa świata. Jeżeli pana to obchodzi. I tu jest nawet plakat z Peterem Griffinem. Więc, co pan myśli o nowym domu? Te plakaty są tutaj dla tego. Dla efektu wow. Co pan o nim myśli? No. To proszę za mną na balkonik, okej? Ups. Jeżeli wy też macie biedny dom, dzwońcie do mnie, tam piszcie do mnie, a ja wam przyjdę i go wyremontuję. Tutaj był Silverowy z Nasz Nowy Dom. I jeżeli potrzebujecie remontu, piszcie do mnie. Dziękuję za oglądanie i pa pa!